Chcesz poznać sekret skutecznego zarządzania procesami marketingowymi i sprzedażowymi, przyspieszyć rozwój swojego biznesu, czy też poprawić relacje z klientami? Rozwiązaniem, którego szukasz na te właśnie problemy, jest system CRM. Słyszałeś o nim? Być może tak. Jakie praktyczne zastosowania daje wdrożenie CRM oraz jakie realne problemy pomoże Ci rozwiązać? O tym w dzisiejszym odcinku. Więc jeśli wciąż się nad tym zastanawiasz, ten odcinek jest zdecydowanie dla Ciebie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku kanału Wyższy Poziom Biznesu, na którym regularnie rozmawiamy o skutecznych rozwiązaniach w rozwoju biznesu, marketingu i sprzedaży w firmie. Opowiem Ci, czym dokładnie jest system CRM, po co się go wdraża i w jakich obszarach biznesowych on może Tobie realnie pomóc, więc będzie bardzo dużo inspiracji. Więc teraz, nie przedłużając, zaczynajmy. Co to jest CRM i kiedy warto z niego korzystać? Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest CRM. Jest to skrót od Customer Relationship Management, czyli najprościej mówiąc jest to taki system, który pomaga firmom w zarządzaniu relacjami z klientami. To taki zestaw narzędzi, które pomagają śledzić i porządkować informacje na przykład o klientach lub potencjalnych klientach. Czyli w skrócie CRM to taki super asystent, który pomaga firmom lepiej zrozumieć i zadowolić swoich klientów, co oczywiście przekłada się na przykład na większą satysfakcję czy też lepsze wyniki biznesowe. Oczywiście są na rynku różne CRM-y, mniej lub bardziej rozbudowane. Są CRM-y na przykład dedykowane konkretnemu działowi, na przykład działowi sprzedaży czy działowi marketingu. Są też takie, które posiadają funkcje ułatwiające pracę w różnych działach, takie bardziej rozbudowane CRM i wtedy na przykład kilka działów pracuje na jednym narzędziu, ale korzystają z innych funkcji. Więc kiedy warto z niego korzystać? Tak naprawdę łatwiej byłoby powiedzieć, no kiedy nie warto, bo takich przypadków jest zdecydowanie mniej. Jeśli prowadzisz sklep internetowy lub masz firmę usługową albo masz firmę produkcyjną z sektora B2B, czy nawet mały biznes lokalny, to w każdej z tych sytuacji powinno zależeć Ci na tym, żeby kontakt z klientami czy działania marketingowe były jak najbardziej efektywne, czyli żeby prowadziły do konkretnej współpracy, do konkretnej sprzedaży. System CRM właśnie w tym pomaga. Dlatego nie jest to narzędzie tylko dla dużych korporacji, dla średnich i małych firm taki system też znacząco ułatwia życie. Powiedzmy sobie teraz o przykładach zastosowania CRM w firmie. Przykład numer 1. Zarządzanie kontaktami i dokumentami. Po pierwsze, system może być świetną bazą danych Twoich aktualnych i też potencjalnych klientów. Wystarczy kilka kliknięć, aby zobaczyć profil danej osoby i wszystkie ważne informacje z nią związane oraz różne czynności, które były podejmowane do tej osoby. Więc nie musisz biegać po biurze, nie musisz pytać handlowców, księgowych o wszelkie te informacje, ponieważ CRM gromadzi te dane w jednym miejscu, na przykład z twojej strony internetowej, poczty, telefonu, profilów społecznościowych, czy też z innych źródeł i kanałów, które możesz sobie doprogramować. Dzięki temu od ręki możesz dowiedzieć się na przykład, kto kupił dany produkt, kto zapisał się do newslettera, kto chodził po stronie internetowej, ale nie złożył jeszcze zamówienia, jak na przykład długo taka osoba się zastanawia od pierwszego kontaktu, kto konwersację prowadził z taką osobą. Więc to, zauważ, pomaga uniknąć bardzo wielu nieporozumień, a posiadając pełny profil klienta możemy podejmować po prostu skuteczniejsze działania. Przykład numer 2, automatyzacja marketingu. Kolejną ważną funkcją CRM-a jest automatyzacja działań marketingowych i sprzedażowych. Co to dokładnie znaczy? Że w łatwy sposób możesz zaplanować zadania, które automatycznie powinny nastąpić po wykonaniu na przykład przez potencjalnego klienta określonej czynności. Podam przykład. Osoba może dostać spersonalizowaną wiadomość e-mail, na przykład z potwierdzeniem złożonego zamówienia na stronie. Albo w sytuacji, kiedy podczas zakupów jednak osoba porzuci koszyk, CRM może taką informację odczytać i automatycznie wysłać do niej wiadomość, w której na przykład przypomni o niedokończonym procesie zakupu i zachęci ją do powrotu do Twojego sklepu. To jest bardzo duża przewaga. A to jeszcze nie wszystko, ponieważ są CRM-y, które na przykład pozwalają śledzić i monitorować wyniki działań marketingowych. Znaczy to tyle, że w jednym miejscu możesz mieć dostęp do na przykład zbiorczych danych, które pozwalają ocenić skuteczność prowadzonych działań marketingowych, sprzedażowych, zachowania klienta i wiele, wiele innych. Możesz zobaczyć na przykład, ile osób otworzyło Twoje wiadomości, ile z nich kliknęło w linki i dokonało zakupu lub nie. Wszystkie te informacje są bardzo cenne, znakomicie pomagają doskonalić strategie marketingowe, precyzyjnie docierać do klientów i po prostu zwiększać przychody. Od razu możesz też skorzystać z funkcji na przykład kalendarza, przypisać konkretne zadania osobom z zespołu. Dzięki temu wiesz, kto zajmuje się danym klientem oraz jakie działania wobec niego prowadzi. To pozwala oczywiście podnieść efektywność pracy całego zespołu, zarówno marketingowego, jak i obsługi klienta. Przykład numer 3. Analiza sprzedaży. O analizowaniu sprzedaży warto powiedzieć troszkę więcej, bo sam uznaję, że ten element jest kluczową funkcją CRM-a. To właśnie liczby, a nie przypuszczenia pozwalają podejmować najlepsze decyzje biznesowe, bo nie musimy się domyślać. CRM daje wgląd w cały proces sprzedaży, zwanym też w marketingu lejkiem sprzedażowym. Możemy analizować i monitorować ten proces, aby znaleźć miejsca, w których na przykład tracimy klientów. To są tak zwane wąskie gardła. To daje szansę na szybkie wykrycie problemów, takich drobnych problemów, których na co dzień nie widać i wprowadzenie odpowiednich działań naprawczych. CRM dostarcza też cennych informacji, takich jak na przykład liczba wysłanych ofert oraz ich wartość. Możemy też łatwo przeglądać na przykład działania wykonane przez zespół sprzedażowy, analizować takie działania, analizować skuteczność tych poszczególnych kroków i podejmować na przykład działania, które mają za zadanie ulepszyć efektywność sprzedaży. To oczywiście też pozwala zrozumieć, co i jakie działania prowadzą do tego, żeby klienci byli najbardziej zadowoleni, żebyśmy pozyskiwali najwięcej umów, czy też prognozować przyszłe przychody. Podejmowanie trafnych decyzji biznesowych na podstawie takich danych jest po prostu dużo łatwiejsze i w szczególności dużo szybsze. Więc dlaczego CRM jest ważny? Gdybym miał to wszystko podsumować, CRM to nie tylko narzędzie do zarządzania kontaktami z klientami. CRM może być kompleksowym rozwiązaniem w Twojej firmie, które oferuje wiele przydatnych funkcji i możliwości. Dzięki niemu możemy automatyzować działania marketingowe, analizować sprzedaż, delegować zadania oraz doskonalić procesy, które występują u nas w firmie. Jest to niezwykle przydatne narzędzie dla każdego przedsiębiorstwa, któremu zależy przede wszystkim na tym, aby zwiększyć efektywność firmy i podnieść jej wydajność. Warto jednak pamiętać, że samo posiadanie CRM oczywiście nie gwarantuje sukcesu. Aby w pełni wykorzystać jego potencjał, kluczowe jest zrozumienie swoich wewnętrznych procesów marketingu, sprzedaży, obsługi klienta i wszystkich innych pozostałych. A dobra konfiguracja narzędzia powinna wynikać z tego, jakie mamy procesy. Następnie ważne jest też odpowiednie przeszkolenie swojego zespołu, żeby oni potrafili korzystać z narzędzia i żeby to narzędzie rzeczywiście ułatwiało im pracę, a nie dodawało pracy. A kiedy już to mamy, to kolejną bardzo istotną kwestią jest skuteczne pozyskiwanie leadów. Bez tego oczywiście nie będziesz mieć po prostu danych do analizy i nie będzie czym zarządzać w tym CRM-ie, więc warto o tym pomyśleć, bo po co komu, załóżmy, sportowy samochód, jeżeli w baku nie ma paliwa. Dlatego leady oczywiście są tutaj fundamentem tego, aby praca na CRM-ie była też efektywna, bo im więcej leadów pozyskujesz, tym więcej ważnych wniosków możesz wyciągnąć. System CRM też potrzebuje danych. Więc jeżeli czujesz, że potrzebowałbyś wsparcia właśnie w tym zakresie, to oczywiście serdecznie zapraszam Cię do odwiedzenia naszej strony socialelite.pl i skorzystania z naszych usług. Nasi specjaliści na co dzień prowadzą skuteczne kampanie leadowe i generują dla firm naprawdę dobre wyniki. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dokładnie wiesz, czym jest CRM i jakie konkretne korzyści może zapewnić Twojej firmie. Moja mała porada jeszcze na koniec. Jeśli nie chcesz ryzykować utratą potencjalnych klientów poprzez chaos w zarządzaniu, przez błędne decyzje i ograniczony rozwój, zdecydowanie pójdź w kierunku CRM-ów. A jeśli chcesz, żebym nagrał materiał na temat na przykład różnych dostępnych rodzajów CRM-ów i porównał je dla Ciebie, żeby Tobie też było łatwiej dokonać takiego wyboru, daj mi po prostu znać poniżej w komentarzu. Ja z przyjemnością to zrobię Bo też zależy mi na udostępnieniu wiedzy, która realnie będzie przydatna dla Twojego biznesu. W związku z tym czekam więc na Twój komentarz. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.